Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym pięknym gitarowym odcinku, w którym dostaniesz ode mnie 7 cennych rad odnośnie tego, jak skutecznie ćwiczyć rzeczy, które są dla nas trudne i to bez względu na to, na jakim poziomie zaawansowania obecnie jesteś. Ale zanim zaczniemy, serdecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału. Możesz to zrobić, klikając przycisk pod filmem. Dla mnie to bardzo wiele znaczy, a dla Ciebie jest to regularny i stały dostęp do nowych treści, także na pewno nie pominiesz żadnego ważnego filmiku. Przywitałem Cię takim przepięknym solem Guthriego Govana, solem, które marzyłem, żeby zagrać od wielu, wielu lat. No natomiast nigdy jakoś mi to po prostu nie wyszło. Teraz jestem już na finiszu i stwierdziłem, że podzielę się z Tobą rzeczami, które tym razem zrobiłem inaczej, co pozwoliło mi tak po tych wielu latach marzenia o tym, że może kiedyś się uda, faktycznie postawić pierwszy krok, później kolejny, kolejny, no i teraz powoli kończyć ćwiczenia i być może za jakiś czas pokazać Wam finalne ich efekty. Rada numer 1 jest taka. Być może jesteś dopiero na etapie, w której zmieniasz amol na C-dur, C-dur na G-dur i to sprawia Ci trudność. Być może jesteś na etapie, w którym dopiero ogarniasz pentatonikę, a może jesteś dużo dalej ode mnie. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby mierzyć siły na zamiary. Co to znaczy? Biorąc się zbyt szybko za utwór o zaawansowanym, wysokim poziomie trudności, no prawdopodobnie skończy się tak, że się zniechęcisz albo do ćwiczenia tego utworu, albo do gitary w ogóle. Napisałem taki artykuł na blogu, który się nazywa Trudne początki, czyli jak zacząć grać na gitarze, żeby nie zrezygnować po 3 miesiącach. I tam o tym też wspominam. To, jak gramy, to jaki utwór jesteśmy w stanie zagrać, zależy bardzo mocno od naszej sprawności technicznej. Takiej sprawności technicznej, którą ćwiczymy nie poprzez granie piosenek, tylko poprzez granie jakichś konkretnych, efektywnych, działających ćwiczeń. Ona daje nam taką możliwość później sięgania po utwory o jakimś konkretnym poziomie trudności. Natomiast cały szkopuł polega w tym, że nikt nie jest w stanie tego poziomu trudności określić zamiast Ciebie, ponieważ tylko Ty znasz swoje mocne i słabe strony. Dlatego proszę Cię, kiedy następnym razem będziesz wybierać utwór taki do ćwiczeń, czy sięgać po utwór do ćwiczeń, nie bój się sięgać po to, co lubisz, ale też mierz siły na zamiary i licz się z tym, no, że każdy utwór ma jakiś określony poziom trudności, z którym będziesz musiał się zmierzyć. Numer drugi. Druga rada jest taka, że abstrahując od tego, co przed chwilą powiedziałem, też nie możesz bać się sięgać po trudne rzeczy. Ja naprawdę przez wiele lat chciałem nauczyć się tej solówki. Prawdopodobnie było to pierwsze albo ewentualnie drugie nagranie Govana, które w życiu usłyszałem.
I po prostu zakochałem się totalnie. Natomiast ta solówka przez cały ten okres wielu, wielu lat była w tej szufladce pod tytułem nie dotykać, za trudne. Być może faktycznie tak było. Być może faktycznie 2 lata, 3 lata temu, sięgając po to solo, no za wiele bym nie zdziałał. Ale prawda jest taka, że tego nie wiemy. Być może, gdybym zmierzył się z tym solem kilka lat wcześniej, to ten filmik <laughs> powstałby wcześniej, albo dziś mówiłbym o innym, dużo trudniejszym utworze, którego się właśnie nauczyłem. Stąd, owszem, mierz siły na zamiary, ale też nie bój się czasem wypuścić w taki rejon, który wydaje Ci się na ten moment za trudny. Bo może okaże się, że to właśnie ten utwór, ta solówka, czy cokolwiek to będzie, będzie dla Ciebie pomostem do tego, żeby rozwinąć te swoje umiejętności dużo dalej. Rada trzecia. Kiedy już bierzesz się za taki trudny utwór i nieważne, czy to będzie takie kosmiczne solo Govana, czy to będzie, nie wiem, utwór Lady Pank, postaraj się zidentyfikować jak najprędzej trudne miejsca w tym utworze. Bardzo często jest tak, że takie solo, na przykład jak to, no, ma dużo miejsc, które są łatwe. Łatwe przynajmniej dla mnie, tak? One nie sprawiają dla mnie trudności. Ale kiedy na przykład przychodzi zagrać taki konkretny sweep picking, który tam się gdzieś pojawia koło minuty, no to to miejsce wymaga ode mnie dużo więcej pracy. Zidentyfikowanie trudnych miejsc pozwala Ci odseparować je od reszty i ćwiczyć na przykład bardzo powoli w odosobnieniu. Czyli możesz wziąć sobie taki sweep picking i zagrać coś takiego, już jakoś pomieszało mi się w tym wolnym tempie. Natomiast no, mogę wziąć to miejsce i na przykład w takim programie zapętlić sobie dany fragment i grać tylko jego. Mogę na przykład z czasem jak wychodzi zagrać ten fragment, ale dodać na przykład 4 takty przed, 4 po, czy tam chwilkę przed, chwilę po, zależy jak chcesz to zrobić. To jest bardzo ważne, bo często kończymy tak, że chcemy się nauczyć piosenkę, chcemy się nauczyć utwór, więc gramy ją całą w kółko, w kółko i w kółko i w ten sposób jakby poświęcamy tyle samo uwagi miejscom, które nam idą świetnie, co tym miejscom, które są tragiczne albo bardzo trudne. No i to jest błąd. Dlatego mówię, miejsca trudne dla Ciebie. Ćwiczymy je w odosobnieniu, w różnych tempach, z naciskiem na wolne, ale te szybkie też. O tym za chwilę. Rada czwarta. Ćwicz powoli. To jest oczywiste. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście ćwicząc powoli mamy dużo większą świadomość ruchu. Możemy zadbać bardziej o to, żeby palce trafiały w odpowiednie miejsca i tak dalej. No jest szereg korzyści takich, które po prostu płyną z tego, że ćwiczymy coś powoli. Ręka nam się nie spina, możemy utrzymać luźną rękę. To jest cholernie ważne, to jest podstawowa zasada techniki, żeby nasze ręce były luźne. Na wszystkie takie niuanse możemy zwrócić uwagę. Taką radę to ja praktycznie słyszę od pierwszych warsztatów, na które pojechałem gdzieś tam w wieku 15 czy 16 lat. Natomiast nigdy nikt mi nie powiedział, że Szymon, stary, Ta piosenka jest w jakimś konkretnym tempie, więc jak chcesz ją grać w takim tempie, okej, ćwicz powoli, zacznij powoli, ucz się ruchu tak, ale przychodzi taki moment, że cholera jasna, podnieś to tempo tak, żeby zacząć się zbliżać do oryginału. No bo wyobraź sobie, że zrobiłbym wstęp do tego filmiku, odpalam i jadę. No pięknie, fajnie, artykulacja ładnie i tak dalej, ale no <laughs> nie jest to już ten utwór. Więc reasumując, okej, ćwicz te trudne miejsca powoli, ćwicz cały utwór powoli, ale kiedy już czujesz, że zaczyna to działać, że technika się zgadza, że ręka jest luźna i tak dalej, nie bój się podnosić tego tempa, nie bój się nawet zagrać utworu za szybko, po to, że w momencie, w którym wrócisz do tego oryginalnego tempa, no to będzie dla Ciebie to granie już dużo prostsze, łatwiejsze i przyjemniejsze. 5. Im trudniejszy utwór przerabiasz, tym ważniejszym dla Ciebie jest to, aby nagrywać samego siebie najlepiej w formie wideo. Dziś to nie jest żadna trudność, bo każdy z nas posiada telefon, który łatwo można postawić na stole, oprzeć o kubek, <laughs> sprawdzona metoda i nagrać po prostu siebie grającego czy te wybrane momenty, czy cały utwór, grającego szybciej, grającego wolniej i tak dalej. Poczekaj. Następny. Następny. Bez gitek. Nie, moja żona to nie. Następny. Następny. A. Nie, to już inne solo. Na ten moment za dużą część tego swojego sukcesu w nauczeniu się tego sola uważam właśnie to, że zacząłem się nagrywać. Ja całe życie o tym słyszałem, zresztą widzisz, mam tu konkretną aparaturę do nagrywania, ale nigdy nie wpadłem na to, wiem, że to głupie, że mogę sobie po prostu postawić telefon, bo to wcale nie chodzi o to, żeby to było nagrane pięknie, żeby obraz był super ostry i tak dalej. Na tyle, żebym widział swoje palce, żebym zauważał momenty, w którym na przykład za szybko puszczam dźwięk, w którym mój palec za daleko odlatuje, w którym na przykład widzę, że ręka się mi troszeczkę napięła, a nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. W momenty, w których na przykład widzę, że często rozjeżdżam się z podkładem, czy z tym oryginalnym solem i tak dalej. Takich rzeczy nigdy nie zauważysz w czasie rzeczywistym grając. Na takie rzeczy masz szansę zwrócić uwagę w momencie, w którym się nagrasz i spojrzysz na ten filmik na drugi dzień, na trzeci i tak dalej. No i największym bonusem tego procederu jest to, że jeśli takie filmiki archiwizujesz, no to możesz wrócić do nich po jakimś czasie i naprawdę zaskoczyć się tym, co udało Ci się zrobić. Polecam, bo to naprawdę pomaga utrzymać motywację do grania. 6. Rada szósta jest taka, że cokolwiek byśmy nie ćwiczyli, to jeśli to ma podkład, to chcemy ćwiczyć z podkładem.
Ale chcemy ćwiczyć też bez podkładu. Jeśli jest taka możliwość, jak tutaj tej solówce Govana, bo on ją nagrał dla takiej strony, która sprzedaje te podkłady, solówki i tak dalej, to możemy ćwiczyć to i z nim, ale możemy też wyrzucić go z zespołu i zobaczyć, jak sobie z takim solem poradzimy sami. Chodzi o to, żeby wziąć ten nasz muzyczny fragment i powrzucać go w różne konteksty. Dążymy do tego, żeby zagrać coś w takiej wersji, jak w oryginale zostało to zrobione. Natomiast może być też tak, że jeśli podejdziemy do tematu w trochę inny sposób, na przykład takie solo Govana ja sobie zagram bardziej na czystej barwie. Czyli jest to z jednej strony bardzo dalekie od oryginału, ale z drugiej powoduje, że ja mam trochę większe urozmaicenie. No i została nam rada siódma. Rada siódma, która wydaje mi się, że jest bardzo ważna. Daj sobie czas. Pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić z dnia na dzień, pewnych piosenek nie jesteśmy w stanie się nauczyć w ciągu tygodnia. I czasem jest tak, że na przykład najlepszym, co możemy zrobić, to dać sobie chwilę przerwy. Stwierdzić, kurde, nie gram tego sola przez tydzień, nie gram przez dwa, albo nawet nie stwierdzać, tylko po prostu tego nie robić. No i ja muszę powiedzieć, że w przypadku takiej solówki Govana mnie ta pauza wyszła w taki bardzo naturalny sposób, no bowiem byłem już na takim finiszu do skończenia mojego kursu ćwiczenia, które działają, do którego notabene serdecznie Cię zapraszam, jeśli chcesz poznać skuteczne i sprawdzone metody ćwiczeń, które nauczą Cię efektywnie ćwiczyć. Jeszcze 2 dni przyjmujemy zapisy na stronie ćwiczeniaktóredziałają.pl, tylko że bez polskich znaków. Finiszując ten kurs, ja praktycznie siedziałem nad tym po 10-12 godzin dziennie. Żona mnie przeklinała, że nie pomagam jej w niczym i w ogóle. No i gdybym jeszcze teraz wieczorem sięgał po gitarę i grał solówkę, którą tu w domu już wszyscy potrafią zaśpiewać, bo tyle ją rzeźbiłem, no to podejrzewam, że moje małżeństwo stanęłoby nieco pod znakiem zapytania. Więc wyszło tak, że praktycznie przez 2 tygodnie tej solówki nie grałem. I teraz, kiedy ją odkurzyłem na potrzeby tego materiału, stwierdziłem, że ona działa po prostu lepiej. Nie wiem, czy moja głowa się zresetowała, czy palce, czy jakkolwiek zwał. Natomiast ja gorąco wierzę, że rozwój gitarowy nie jest linearny. To nie jest tak, że cały czas idziemy taką samą ilość progresywnie w górę. To jest tak, że dzisiaj jesteś tutaj, ćwiczysz, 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 wkurzasz się, nie ma efektów, a rzucam to wszystko w cholerę i nagle pyk. Okazuje się, że jest tak. I tak jest ze wszystkim. Więc jeszcze raz, nie bój się dać sobie czasu rozumianego dwojako. To znaczy, jeśli czujesz, że chcesz odpocząć od ćwiczenia czegoś, to zrób to. Może mieć to lepsze efekty niż konsekwentne zmuszanie się do ćwiczenia. Oraz daj sobie czas w rozumieniu takim, że no, są takie rzeczy z naszym instrumentem związane, których nie da się zrobić w ciągu paru godzin, minut, doby, tygodnia. Być może piosenka, która Ci się podoba, której chcesz się nauczyć, zajmie Ci rok, może parę miesięcy, może parę tygodni.
Natomiast no, pamiętaj, że jeśli w końcu się jej nauczysz, to będzie to jeden z Twoich ulubionych utworów, utworów, którymi zawsze możemy się pochwalić. No i utworów takich, których granie sprawia naprawdę wielką przyjemność, bo wiemy, że nie przyszły nam łatwo. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie pomocny i być może dzięki takiej małej inspiracji zechcesz sięgnąć do utworu, który wcześniej wydawał Ci się za trudny. Serdecznie Ci tego życzę. Zostaw pod tym filmem komentarz, jeśli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli Ci się nie podobał, zostaw łapkę w dół, ale kliknij ją dwa razy. No i jeśli masz ochotę zapoznać się z moim kursem, to przypominam adres ćwiczeniaktoredziałają.pl bez polskich znaków. Ostatnie 2 dni od daty publikacji, ostatnie miejsca, także jeśli masz ochotę, zapraszam, działaj szybko. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i owocnych, acz trudnych ćwiczeń.